Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj w dniu finału przybyliśmy na WG Kosakowo do Kosakowa. Mamy tutaj gości, którzy już rozpoczynają tutaj kibicowanie. Tu widzimy, strefa kibica jest przygotowana, ale strefa kibicą, strefa kibicą, ale tu trzeba pokazać, jak gołębniki wyglądają, to clue, nie? O, tu mamy, że tak powiem, gołębniki, wszystko, co jest związane z tym. A teraz witamy gości z firmy Goldwings, Marcelinę i Bogdana. O, oczywiście muzyką wczoraj na WG Mazury kolega nie mógł być, bo odpust w parafii był, to tam musiał zagrywać. No i się okazał, talent nam tutaj się odkrył. No weź tam odwróć się ty. Tu wszystko pomału jest przygotowane na przyjęcie gości, przede wszystkim na przylot gołębi. Kolegę Szalkowskiego mamy jeszcze, Centrum Zdrowia Gołębi. Tu Maciek tam próbuje na tej harmonice podgrywać.
Tak jest. Tu dzisiaj
Gdzie wesoła atmosfera tutaj musi być. Ale popatrzmy, tutaj mamy jeszcze stoliczek, gdzie będą nagrody od sponsorów.
to jeszcze przyjedzie
Tutaj od firmy Goldwings, worki.
taką karmę do pokazania. Tutaj
Ale poczekaj, weź to jeszcze, ale ten to pokaż, nie?
no tu wczorajsze
To wczorajszy puchar tutaj. Kolega Maciej Włódzik, wspólnie ze mną, mieliśmy gołębia razem na WG Mazury, drugie miejsce i proszę, puchar już jest.
Mazury.
Ja go dowiozłem, także Wojciech, bardzo dziękujemy. Jesteśmy bardzo zadowoleni. A tutaj tak wygląda strefa kibica. No kolega gra właśnie, także to mam. Muzyka będzie nam dzisiaj cały dzień towarzyszyć, ale teraz na chwilę poprosimy o spokój i kolegę Maćka poprosimy jeszcze, może podejdziemy pod gołębniki i porozmawiamy chwilę o tym, jak wygląda dzisiaj ten lot finałowy.
Tam sobie podejdziemy.
O. Tak jak mówiliśmy, dzisiaj przebiega finał, jest godzina teraz chyba 11 już, tak? Nie, 11:35.
11:35. Gołąbki lecą od 7:30.
To 4 godziny już lecą.
500 dokładnie 3 km. Pogoda po trasie praktycznie bezwietrzna. Tutaj słaby wiaterek, teraz się uspokaja całkowicie, czyli lot będzie dosyć wymagający, na pewno wymagający. Zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy raz lecimy 500, rok temu 410, dzisiaj 500.
500 km ponad.
Gołębie, mówię, są w wyśmienitej formie. Miały przed finałem dwa krótsze loty,
Obserwowaliśmy, wiemy, że przylatywały bardzo fajnie.
czyli powinny lecieć, choć mówię, no ciężko powiedzieć, jak to będzie.
I teraz najważniejsze, ile tych gołębi poszło? 300 chyba 30, 327.
327 bodajże. Nie pamiętam, to wszystko jest na stronie. Wszystkie gołębie, które do dnia praktycznie koszowania wróciły, poszły na lot. Dzisiaj wrócił też gołąb po jakimś czasie. Sobie się zameldował w gołębniku, ale niestety nie z lotu finałowego, bo do finałowego to jeszcze na pewno tu troszeczkę sobie poczekamy.
PL 0111 początek, był to Czardybon Kulik chyba, tak mi się zdaje, to był.
Tak. To sobie wróciła chyba po jakimś czasie, nie?
Także koledzy, no niestety przyleciał, ale no
No zobaczymy jak to będzie.
Jezu, już myślałem, że są gołębie.
Oby zleciało się ich jak najwięcej, no żeby te nagrody chociaż rozdać.
No to miejmy nadzieję. My właśnie jesteśmy też zadowoleni, bo wczoraj nam się udało akurat wygrać tutaj wspólnie na WG Mazury drugie miejsce.
Tak.
To też będzie ciekawie. Tu patrzmy o...
Gołąb ładnie podpisany.
I Marcelinę to trochę żałujemy, bo Marcelina rano na plaży była, tak? W Rewie?
Tak, w Rewie, w Rewie.
I kąpałaś się?
Nie, niestety nie.
Morse to nie jest.
Wymiękłam. <laughs>
Dlaczego? Przecież to 20 stopni około, to tam 17, 14, to idzie trochę... A aha, bo wiało, jo, no. No nic, ale tu będziemy wspólnie kibicować.
No za chwilę przyjadą kibice, nagrody sponsorowane Centrum Zdrowia do trzech pierwszych, tak, do trzech pierwszych gołębi z finału.
Tu Marcin Raczyński właśnie przedstawiciel.
Każdy gołąb dostanie jeszcze upominek z Centrum Zdrowia. Bardzo fajny upominek, trochę produktów, nowy aparat do szczepienia w tym jest, plus jeszcze oczywiście dany gadżet w postaci koszulki, ale to zobaczymy, kto wygrał, po prostu na rozmiar będzie wysłany. Później przywozi nagrody jeszcze Rafał Czyżewski, Zdrowy Ptak.
Rafał Czyżewski pewnie.
Tam będą dwie nagrody ufundowane <clears throat> dla dwóch pierwszych drużyn i trzy nagrody ze sklepu dla hodowców.pl. To będą na przykład, tak, Sebastian też za chwilę dojedzie, to będą też dane dla trzech pierwszych asów.
Za chwilę będzie Sebastian Wardęga. Ale tam były też worki
I woreczki są z Goldwinga, ale to zrobimy taką troszeczkę inną zabawę.
od Goldwingsa, Bogdana Chmiela.
Po prostu tam są trzy worki w tej chwili do dodania dla tego, który z kibiców będzie i którego kibica pierwszy gołąb przyleci na wspólny.
Bo myślałem, że może będzie, że rozrzucą dla atrakcyjności karmy i będziemy zbierać, nie?
Nie, nie. Jeżeli mówię, przyleci nawet 10. czy któryś, a będzie on obecny, to dostaje te jeszcze karmy pierzeniowe w prezencie.
Także wprowadzenie już mieliśmy, na razie dziękujemy, a popatrzmy jeszcze, bo ja tak pokazałem wcześniej, pogodę mamy takie niebo zachmurzone, ale proszę mi wierzyć, jest w miarę ciepło, także to nie, byle nie było bardzo ciepło.
Tak, jest ciepło. Jest ciepło. Tu do godziny 13 mają być te chmury, po 13 mają zejść, bo gołębie dzisiaj mają całe niebo praktycznie po trasie czyste, bez chmur, zero wiatru. Tutaj na końcówce mają w granicach 13 km wiatru, ale to nas...
Czyli tak, o której ty się spodziewasz mniej więcej? Jakby dobrze poszło?
To musimy liczyć 70 na godzinę, to jest maksymalna prędkość, którą przy takim kilometrażu.
Czyli z 6-7 godzin, 6, nie, dobrze, 6, 7, 7 razy 7, no 7, 14 z hakiem.
No.
Zobaczymy. Dobrze, na razie dziękujemy. Zobaczmy, przygotowane wszystko na przyjęcie kibiców, także strefa kibiców funkcjonuje i już powiem, nawet skorzystaliśmy tutaj z ogórków kiszonych przede wszystkim. Tutaj i czekamy na te gołębie.
Tak jest.